Hear me now? Woo! Woo!
Where's the Delta one for the club?
Then no such, you know.
Straight. Yo!
So we ball out, make the girls crawl out, then we go all out.
Yo!
Buy the store and the shop and the mall to the girls and we call out.
Yo!
We and the girls them will never fall out, car we go all out.
Yo!
Yo!
Here you know, look you know, alright.
Red Bull and Guinness in our system.
Bingy shirt, red, green, gold wristband.
Boy can't kiss.
Jesteśmy na imprezie Dancehall Queen dwa tysiące siedem w garderobie. Są tutaj dziewczyny, uczestniczki, czekają na występ. Czego oczekujesz po tym konkursie?
Szczerze mówiąc, yy, niczego.
Chciałabyś wystąpić w teledysku Leroya?
No oczywiście, chyba każda dziewczyna przyjechała tutaj z nadzieją, że jednak jej się uda.
A co ci się podoba w tych teledyskach? Bo one są takie lekko wyuzdane i no wszyscy wiedzą jakie.
No tak, tylko właśnie większość zwraca uwagę tylko na tą wyuzdaną część, a e, jest, są dziewczyny też, które po prostu pokazują to, co potrafią, czyli taniec, nie, niekoniecznie właśnie jakieś, e, no wiadomo o co chodzi, prawda?
Yo, this man a shoot at me sense at the pace and a joke up you can withstand. Can't find hits well my click can
Im dłużej się na coś czeka, tym lepiej smakuje. Mam nadzieję, że będzie Wam smakowało bardzo, bo będzie smacznie, będzie pikantnie, będzie tak, jak być powinno. Rozpoczynamy! Dancehall Queen dwa tysiące siedem, pora zacząć!
Papi, papi, papi chulo. Papi, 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 ven a mí. Ven a mí. Papi, papi, papi chulo. Papi, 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 ven a mí. Ven a mí. Papi, papi, papi chulo. Papi, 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 ven a mí. Ven a mí. Papi, papi, papi chulo.
Y'all ready for this?
Tú quieres, te gusta el, te traigo el, y Lorna a ti te canta el, qué rico el, sabroso, y a ti te va a encantar el, te gusta el, te traigo el, y Lorna a ti te canta el.
Widzę, że chujowo się na razie bawicie, skoro tak cienko wam to idzie. Dobra. Daj mi minutę dobrego bitu, ale mówię dobrego, takiego, żeby każdy w tej chacie tutaj kurwa zwariował.
Qué rico el, sabroso el, y a ti te va a encantar. Suavemente yo mueve el cuerpo, así tienes que hacerlo slow con el dembow.